Patrycja Zahorska, dobry wieczór. Wydarzenia sportowe zaczynamy od bardzo dobrych informacji. To była medalowa niedziela w łyżwiarstwie szybkim. Dwa krążki na Mistrzostwach Świata w Pekinie zdobyli reprezentanci Polski w short tracku. Na torze długim w Hamar biało-czerwoni świętowali srebro. W programie również o konkursach Pucharu Świata w Vikersund. Dziś z powodu silnego wiatru rozegrano tylko jedną serię. Najlepszy z Polaków Paweł Wąsek był dwunasty. Konkurs wygrał Domen Prevc, a cały cykl Raw Air Andreas Wellinger. Przechodzimy do Plus Ligi, w której trwa przedostatnia kolejka fazy zasadniczej. Mecz P G E G Skry z P G E Projektem pokazujemy w Polsacie Sport jeden. Bełchatowianie przegrywają jeden do dwóch. A za to wczoraj z kolejnego zwycięstwa cieszyła się Asseco Resovia. Sensacje w półfinałach Indian Wells. Odpadli ci, którzy w ostatnich latach grali w finale tego turnieju. Daniil Miedwiediew i Carlos Alcaraz. Padający deszcz, sześć rozbitych bolidów i kilka neutralizacji. Pierwszy tegoroczny wyścig Formuły jeden obfitował w ogromne emocje. Na koniec zaglądamy jeszcze do Argentyny, gdzie zaczął się wyścig MotoGP. We wczorajszym sprincie triumfował Marc Marquez. Dzisiejsze zmagania pokazujemy w Polsacie Sport Premium dwa i na polsat sport kropka p l. Dziś to wszystko. Do zobaczenia.